Kiedy myślimy o serii Horizon, od razu przychodzą nam do głowy piękne krajobrazy, potężne maszyny i bohaterka Aloy. To świat, który łączy naturę z technologią, a przy tym potrafi opowiedzieć historię. Dlatego kiedy Sony ogłasza coś nowego związanego z tym uniwersum, fani zawsze wstrzymują oddech. Tym razem jednak wiadomość, która obiegła branżę, wywołała prawdziwą burzę emocji. Nie chodzi bowiem o kolejną część przygodowej gry akcji, lecz o coś zupełnie innego. Horizon Steel Frontiers, nowy projekt z tego świata, to pełnoprawne M M O, które przeniesie markę w zupełnie nowy wymiar. Ja jestem Unit z kanału Ogólnie o Gamingu, a w dzisiejszym materiale pochylimy się bardziej nad tym projektem. Zapraszam do oglądania. Według doniesień z gry online, Sony oficjalnie zapowiedziało nową odsłonę serii, ale nie pracuje nad nią zespół Guerrilla Games, czyli twórcy oryginalnych gier Horizon Zero Dawn oraz Forbidden West. Nad projektem czuwa NCSoft, koreańskie studio znane z takich tytułów jak Lineage czy Guild Wars. To spore zaskoczenie, bo do tej pory Horizon kojarzył się wyłącznie z grami fabularnymi dla jednego gracza. Teraz Sony wchodzi w świat gier sieciowych, a wraz z tym w rynek mobilny. Nowa produkcja nosi tytuł Horizon Steel Frontiers i jak potwierdziło Game Reactor, jest pełnoprawnym M M O osadzonym w uniwersum Horizon. Co ciekawe, gra nie trafi na PlayStation pięć, przynajmniej na razie. Zamiast tego pojawi się na P C-tach oraz urządzeniach mobilnych. To wyraźny sygnał, że Sony chce poszerzyć zasięg marki i przyciągnąć zupełnie nową publiczność. Dla niektórych fanów może to być jednak trudne do zaakceptowania. W końcu Horizon zawsze był serią kojarzoną z konsolami i dopracowanym światem jednoosobowej przygody. Według Eurogamera Steel Frontiers nie będzie bezpośrednią kontynuacją przygód Aloy, lecz zupełnie nową historią w tym samym świecie. Gracze wcielą się w tak zwanych łowców maszyn, czyli ludzi, którzy polują na mechaniczne bestie, zdobywają ich części i wykorzystują je do budowy broni, pancerzy oraz narzędzi. Akcja rozgrywa się na terenach znanych jako Deathlands, inspirowanych pustynnym obszarem Arizony i Nowego Meksyku. Świat gry ma być otwarty i pełen zagrożeń, a oprócz polowań gracze będą mogli współpracować lub rywalizować ze sobą w trybie online. Co ciekawe, Horizon Steel Frontiers ma być darmowy, co otwiera go na szerokie grono graczy. Nie zabraknie oczywiście mikropłatności, choć na razie nie ujawniono szczegółów dotyczących tego systemu. Sony oraz NCSoft zapewniają jednak, że projekt ma zachować ducha przygody i charakterystyczną estetykę serii.
Jak donosi The Verge, gra będzie kładła duży nacisk na współpracę między graczami. Każdy uczestnik zabawy ma mieć możliwość stworzenia własnej postaci i rozwijania jej w unikalny sposób.
Horizon is incredible.
W trailerze widać między innymi wspólne polowania na ogromne maszyny, eksplorację ruin dawnych miast i dynamiczne starcia z przeciwnikami przypominającymi mechaniczne dinozaury. Całość prezentuje się jak połączenie klasycznego klimatu Horizon z energią gier M M O.
And of course, those incredible animal life. But it always creates.
Nie brakuje jednak kontrowersji. Fani zwracają uwagę, że nowy kierunek może oddalić markę od jej pierwotnych założeń. Zamiast rozbudowanej fabuły i emocjonalnej opowieści, dostajemy otwarty świat pełen zadań i systemów online.
We've already
Wielu graczy obawia się, że klimat znany z Horizon Zero Dawn może gdzieś po drodze zniknąć. To już nie jest ta sama gra, piszą niektórzy w komentarzach pod zapowiedzią. Z drugiej jednak strony część społeczności przejęła pomysł z entuzjazmem. Wskazują, że świat Horizon aż prosił się o większe rozwinięcie, o możliwość wspólnego odkrywania jego tajemnic, polowań w grupach i współpracy w walce z ogromnymi maszynami.
Horizon and something fresh that really excites.
먼저 거대 기계 공략 과정에서
Według serwisu B O trzy G G Sony i NCSoft planują długoterminowy rozwój gry. Oznacza to stałe aktualizacje, nowe sezony i wydarzenia specjalne. To zupełnie inny model niż dotychczasowe odsłony, które były skończonymi historiami. Tutaj wszystko ma się rozwijać z czasem. Świat, wątki oraz zawartość.
다니다가 다른 전투에 활용하는 방식과 설정들은 대규모 전
Pewnym zaskoczeniem jest też fakt, że w projekcie nie bierze udziału zespół Guerrilla Games. Jak informuje Gry Online, studio ma obecnie pracować nad innymi projektami z serii Horizon, w tym nad potencjalną kontynuacją Forbidden West oraz nad grą kooperacyjną, która ma być bardziej kameralnym doświadczeniem. W efekcie główną odpowiedzialność za Steel Frontiers przejęło NCSoft, które wcześniej współpracowało z firmami z całego świata przy dużych tytułach online.
호라이즌 원작의 부족한 수도 있습니다. 단순히 캐릭터를 만드는 것
Z biznesowego punktu widzenia decyzja o stworzeniu M M O ma sens.
영감
Rynek gier sieciowych, zwłaszcza mobilnych, rośnie w błyskawicznym tempie. Sony od dłuższego czasu inwestuje w projekty typu live service, chcąc uniezależnić się od wyłączności konsolowych i dotrzeć do graczy z całego świata. Steel Frontiers ma być jednym z pierwszych dużych kroków w tym kierunku. Z kolei NCSoft zyskuje szansę na współpracę z marką o globalnym rozpoznaniu i ogromnej bazie fanów.
여러분이 하루빨리
Trzeba jednak pamiętać, że takie zmiany to zawsze ryzyko. M M O to gatunek trudny do utrzymania. Wymaga regularnych aktualizacji, stabilnych serwerów i przemyślanej ekonomii gry. Wielu deweloperów próbowało i poległo, tworząc świetne pomysły, które nie utrzymały się na rynku. Dlatego sukces tego tytułu nie jest wcale przesądzony.
It won't be long before we hit the point of no
Warto też zauważyć, że zapowiedź nie zdradza daty premiery.
extinction.
Według Gematsu gra jest w zaawansowanej fazie produkcji, ale na konkretne szczegóły przyjdzie nam jeszcze poczekać. Nie wiadomo też, czy Sony planuje przenieść tytuł na konsolę w przyszłości, czy skupi się wyłącznie na wersjach mobilnej i pecetowej.
But every time
Dla fanów Horizona ta wiadomość jest jak mieszanka ekscytacji i niepewności. Z jednej strony wizja ogromnego, otwartego świata, w którym tysiące graczy walczą ramię w ramię z mechanicznymi potworami, brzmi świetnie. Z drugiej, obawy o utratę klimatu, fabuły i charakteru serii są jak najbardziej zrozumiałe. Podsumowując, nadchodzący Horizon Steel Frontiers to nie tylko nowa gra. To symbol zmiany strategii Sony i otwarcia się na globalne rynki. Czy to odważny krok naprzód, czy zbyt duże odejście od korzeni?
I... Whole.
Czas pokaże. Na razie pozostaje nam czekać, śledzić kolejne zapowiedzi i zastanawiać się, jak odnajdzie się ten kultowy świat w formule M M O. W dzisiejszym materiale to by było na tyle. Podzielcie się swoją opinią w komentarzach na temat tego projektu. A jeśli materiał Wam się podobał, to oczywiście zapraszam do lajkowania. A jeśli chcecie być na bieżąco z tego typu filmami, to zasubskrybujcie kanał Ogólnie o Gamingu. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.